Cześć Dram Explorers Bar, cześć Akademia Domowego Barmana. Tym razem mówię do Was z ulicy przed naszym wspaniałym lokalem. Będziemy dzisiaj poznawać dwa nowe koktajle i będziemy porównywać, czym różni się koktajl wykonywany w profesjonalnym koktajl barze od koktajlu, który wykonujemy na kwadracie. Na pierwszy ogień weźmiemy Daiquiri.
Czyli koktajl wywodzący się z Kuby, który składa się z rumu białego, soku z limonki i syropu z cukru białego lub brązowego. My dziś skorzystamy z tego klasycznego z cukru białego. Podwójna wersja tego koktajlu, która nazywa się Papa Doble, była ulubionym koktajlem Ernesta Hemingwaya. Jako że koktajl przygotujemy w domowych warunkach, to shaker zastąpimy sobie dzisiaj słoikiem. E, zamiarkę będzie robił nam kieliszek, a zamiast lodu użyjemy zamrożonej wody. W pierwszej kolejności musimy schłodzić nasz shaker, czyli do słoika wrzucamy lód do około trzech czwartych objętości. Zamykamy go, krótko wstrząsamy, po czym odlewamy z niego wodę. Wlewamy do środka czterdzieści mililitrów białego rumu, do tego trzydzieści mililitrów soku z wyciśniętej limonki, który należy wcześniej przecedzić, po to, aby nie pływały Wam cząstki tego owocu w koktajlu. Do tego piętnaście mililitrów syropu cukrowego. Słoik szczelnie zamykamy, wstrząsamy około dziesięć sekund, po czym przelewamy koktajl do takiego szkła, które Wam się najbardziej podoba.
Kolejną propozycją dla Was jest wódka sour.
Koktajl jest łatwo pijalny, słodko-kwaśny, dobrze zbalansowany. Do schłodzonego słoika wlewamy czterdzieści mililitrów wódki, czterdzieści mililitrów soku z cytryny, który został wcześniej przecedzony, dwadzieścia mililitrów syropu z cukru białego, do tego dwa trzy dasze angostury, czyli bittersa ziołowego oraz białka jaja kurzego, a dla wegan przypominam o aquafabie. Całość wstrząsamy około dziesięć sekund. Koktajle mamy już przygotowane. Patryk chyba już przyszedł. Jest Patryk. E, więc porównamy sobie teraz wszystkie cztery koktajle.
Cześć. Ok, my tutaj na komputerze, a Wy pewnie na ekranie e, mamy dwa zdjęcia. E, na obu zdjęciach są dwa koktajle. Jedne są wykonane w barze, a jedne są wykonane tutaj u Marty. E, no i co? Jakie przede wszystkim e, różnice możemy zobaczyć przy naszym daiquiri?
Przede wszystkim wydaje mi się, że Twoje daiquiri jest dużo bardziej klarowne przez to, że podwójnie je przecedziłeś za pomocą strainera i zwykłego sitka.
Tak, na pewno też mi się wydaje, że jest dużo bardziej klarowne. E, no i jeszcze taka różnica w postaci garniszu, a mianowicie u Ciebie po prostu ta mięta pływa, u mnie szczyt e, z tego zioła jest po prostu zatknięty w tym naszym ulubionym pływającym garniszu. No ale to też jest kwestia tego, że po prostu my w barze mamy suszarkę do owoców i tam po prostu sobie robimy suszki z cytrusów. A co możemy powiedzieć o wódce sour, bo wydaje mi się, że jest tutaj Trochę więcej różnic.
No przede wszystkim podstawowa różnica w szkle. Ja przygotowałam to w klasycznym szorcie. Myślę, że każdy z Was ma taką szklankę w domu. Nie musi być dokładnie taka, ale mniej więcej o takiej pojemności. Eee, no Ty przygotowałeś to w kupecie i podałeś to bez lodu. To, to jest taka podstawowa różnica.
To może w ogóle zaszkodzić, ale nie musi, bo jakby koktajl, który jest podany bez lodu, będzie się grzał szybciej, dlatego koktajle bez lodu pijemy szybciej. Kolejna różnica to na pewno kolor, ale kolor jest różny dlatego, że ja użyłem innego bittersa niż ty, no bo ty użyłaś klasycznej angostury, a ja tutaj się pobawiłem po prostu z jakimś smakiem, więc mój po prostu jest jaśniejszy.
No i wydaje mi się, że Twój jest też bardziej kremowy i myślę, że to jest kwestia tego, że był szejkowany w shakerze, a nie w słoiku.
Mhm.
Jednak te ruchy są trochę inne przy tym szejkowaniu, więc to białko dużo fajniej się rozmieszało z resztą koktajlu.
No i jeszcze zdecydowanie my ćwiczymy dużo koktajli na białku cukierniczym, a ty używałaś po prostu... E...
Zwykłego białka jaja kurzego, zdecydowanie.
Dokładnie tak. Ale pytanie brzmi, czy według ciebie te koktajle będą się bardzo różnić swoim smakiem, czy, czy może nie?
Wydaje mi się, że niekoniecznie, dlatego że jednak zachowaliśmy odpowiednie proporcje i mimo, że przygotowywane były jedne profesjonalnie na profesjonalnym sprzęcie, a drugie w ten sposób bardziej domowy, to jednak proporcje grają tu rolę kluczową i one smak zachowają bardzo podobny. Może nie ten sam, ale podobny.
Tak, i w ogóle uważam, że to jest świetny dowód na to, że e, warto próbować robić te koktajle w domu, e, warto ćwiczyć, e, bo zawsze te koktajle będą z czasem robiły się e, coraz lepsze. No a jeżeli macie jakieś pytania, no to pewnie jest jakieś źródło, gdzie możecie się zgłosić.
Tak, jeśli macie do nas jakieś pytania, to zapraszamy Was na Akademię Domowego Barmana, na nasz fanpage i grupę na Facebooku. Tam z wielką chęcią podzielimy się wiedzą, jaką posiadamy. A jeśli chcecie znaleźć wszystkie poprzednie materiały, to możecie zajrzeć na naszego bloga i na nasz kanał na YouTubie, również o nazwie Akademia Domowego Barmana. No i mamy nadzieję, że już całkiem niedługo otworzymy dla Was nasze drzwi i będziemy się mogli spotkać na żywo. Także widzimy się, słyszymy się.
Sayonara.
Sayonara!